Od G800 mogą być tylko lepsze dwa G800. Jak jestem w Dubaju, to siedzę z kierownicą po środku. Czego wy nie rozumiecie? Tak, naprawdę mamy najszybsze auto świata, jak wiecie, o co mi chodzi. Jak będziecie ze mną się przyjaźnić, wszystko będziecie mieli, obsypię was wszystkich złotem, srebrem, czym chcecie. Ale dobry, spróbujcie. Ty nie umiesz, musisz strzelać gole, jak mnie nie ma, tak? Nie mogę do toalety nawet wejść na chwilę.
Ty, jakie oszukiwać?
Musisz oszukiwać.
Jest 1-0.
Człowieku, strzeliłeś gola, jak mnie nie było.
To nie jest
O, McLarenik. Ciekawe, co przy nim będziemy robić.
No a ja byłem w toalecie, człowieku, jak przychodziłem, było 0-0, była pierwsza minuta.
Elegancko. O!
To było 0-0 i co?
Bracia Collins? Razem?
Czego ty rzucasz wszystkim? Posłuchaj mnie chwilę.
Grzesiek, my musimy współpracować, dlaczego tam pobiegłeś?
Ja współpracuję, weź się uspokój.
A dlaczego pobiegłeś tam z klejem, powiedz mi?
Bo chcę coś zobaczyć, gdzie linka idzie, ty.
A czemu ty krzyczysz na mnie? Zdążyłeś zobaczyć, każesz mi siadać i to zrobić, chłopaku.
Dobra, bo już mnie wypierdalaj.
Co ty tu robisz?
Siemano.
Nie mówiłeś, że przylatujesz.
Lecimy do Dubaju, to
Mówiłeś,
Muszę się
zabieram.
że do Dubaju, ale z...
zapowiadać do swojej firmy?
Ale mówił Grzesiu, że lecicie do Dubaju, ale z tobą?
Ty, do twojej firmy, kiedy ty tu byłeś w ogóle ostatnio, ty?
No.
Ale chwila, chwila, jest tak spokojnie? Jakby razem gracie w FIFA, coś tu jest nie tak, nic nie lata?
Ty, byłem w toalecie, a on sobie strzelił gola w tym samym czasie i mi naciska, ty.
Nie, bo już kłamie, że Graj, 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 graj.
Grzesiu, a po co ci ten sprzęt tutaj?
Bo Rafał przyjechał.
Tutaj robi?
A, ty pokaż, jaki to jest.
Pokaż, pokaż, co my tu mamy.
A, znawca się znalazł.
Ion 7.
Ty, a wiesz, że ten znawca w ogóle, nie? Bo lecimy do Dubaju nagrywać teledysk, bo on już nie jest raperem, wiesz?
Dawaj.
On jest raperem teraz.
Układy, korupcja, ręka rękę myje. Kościół, aborcja, w sutannach pedofile.
A, okej.
I Rafał...
Nigdy nie byłem raperem, nie umiałem kleić aut, ale kontynuuję to i dalej nie umiem rapować. <laughs>
Ale za pierwszy kawałek do Boga to Rafał szacun, naprawdę dobry kawałek.
Tak? Dzięki wielkie, dzięki, dzięki, dzięki.
Tu nawet ja się muszę zgodzić, że dobry kawałek.
Taki kontrowersyjny.
Ale co ty robisz, naprawdę? Po pierwsze, nie jesteś raperem i nie byłeś. Po drugie, nie jesteś raperem, a po trzecie, nie jesteś golfistą, człowieku, co ty pokazujesz im? Jeszcze jak stopki swoje układał, takie... Ty w ogóle dobrze, że balans na nich utrzymujesz, jest całkiem spoko.
Pierwsza zaczyna.
Rozmiar 38, kurde.
Nie mam 38.
Graj, bo jest 1-0 dla mnie, ty.
Patrz, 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 patrz.
Weź, gdzie ty? Patrz, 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 patrz. Co ty, człowieku? Patrz, patrz tutaj, co ja ci robię ten.
Nara.
Do zobaczenia w Dubaju. Widzimy się w Dubaju. Naciskam X, kółko i krzyżyk i przenosimy się magicznie do ciepłych krajów.
A to jest debil, co? YouTuber się znalazł, vloger jeden. Idziesz? Chodź, bo mamy samolot.
Czekaj, tylko strzelę ci gola, jak ciebie nie będzie teraz, ty.
Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 strzelę ci gola, jak ciebie nie będzie i wygrywam 2-1, bo ja ci strzeliłem legalną bramkę. Kłamca jeden.
You say that money cannot buy happiness? Hey, Habibi, come to Dubai.
Jesteśmy już w Dubaju.
Abu Dhabi, a nie Dubaj.
Abu Dhabi, to przepraszam, bo kobieta musi się czekać, no. Musi, jak ten Rafał z tobą wytrzymuje, Sylwia, to nie wiem. Oto nasza fura, którą będziemy jeździć. Mam nadzieję, że wam się podoba.
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Zobaczymy, ile jesteśmy w stanie zmieścić tutaj ludzi, bo ja tak na oko powiedziałbym, że pewnie z 20. No dobra, żartowałem. Nie bierzemy tego auta. Bierzemy coś dużo lepszego. Przejedziemy się po Dubaju oto tym cudem motoryzacji. Moim ulubionym SUV-em jest oczywiście G-klasa. Motherfucking najlepszy na świecie. I za mną taki właśnie stoi, tylko dla takich, co nie mają budżetu na G-klasę, tylko mają na, nie wiem jak to nawet nazwać, S, jak Suzuki.
O.
Ale dobry, spróbujcie. <laughs> Patrzcie, co uśmiechnięci to są wszyscy, w ogóle szok, zajebiście. Co może być lepszego od G800? Tylko jedno. 2 razy G800. Czarny, nie podlega dyskusji, jest przepiękny, ma piękne złote wstawki, te felgi Brabusa, ale niebieski jest na pewno inny. I dzisiaj do naszego tutaj pięknego dubajowskiego vloga Shake the Greg, the Money Boy, pokażę wam niebieskiego. G800, jak sama nazwa wskazuje, jak myślicie, co może mieć 800? No może mieć 800 koni tylko i wyłącznie. Przepiękny body kit. Składaliśmy już takie, o w ogóle fajne jest to, że oczywiście robię już repliki takich body kitów, czyli jak macie normalnego G-Wagona czy G63, to możecie sobie kupić nawet nie oryginalny Brabusa, tylko taką, wiecie, kopię chińską, ale fajną, bo plastikową, która się ładnie składa. Już takie instalowaliśmy i auto może przypominać prawdziwego G800. Uwielbiam G-Wagony najbardziej tutaj w Dubaju. Jest ich bardzo dużo.
Ale oni uwielbiają się jednak w Land Cruiserach, oni uwielbiają się w tych swoich takich tych jeepach, gdzie spuszczają powietrze i po pustyni sobie śmigają. To auto nie dość, że ma przepiękny kolor, taki jak moja korweta w ogóle, podobny, nie? To jeszcze to auto ma przepiękny, bardzo fajny środeczek, super kontrast, co? W ogóle niebieski z pomarańczowym. Jak jesteś szejkiem, mieszkasz w Dubaju i masz kupę szmalu, to możesz robić co chcesz. Możesz kupić sobie G-Wagona od Brabusa i wymalować go na niebiesko, a jak widzieliście, możesz kupić Brabusa i wymalować go sobie na czarno, bo tutaj on jest w satynie, ale on nie jest klejony jakąś folią, no bo karboniki oczywiście wszędzie, zajebiście auto wygląda, prowadzi się fantastycznie. Bycie szejkiem, posiadanie G-Wagonów czarnych, jak widzieliście, niebieskich, żółtych, ogólnie G-Wagonów i innych fajnych dóbr materialnych nie jest złe, ale jak wiemy, Gregu teraz z wami to świruje, udając, kurde, szejka, nawet się nie zapięłem, bo jak kupowałem sobie to wczoraj, wiecie, o co chodzi? To mówię, a to tylko na chwilę, tak o, żeby tam, wiecie, się powygłupiać czy coś i mi się porwały tutaj guziki. No, porwały mi się i teraz takim jestem szejkiem trochę zmanierowanym. Ja wiem, co pomyślicie, że byłem na Dubaju wczoraj w jakiejś imprezie i mnie jakieś dziewczyny tak zmasakrowały. Nie, nie byłem na dziewczynach, jestem już dorosły. Uwielbiam G-Wagony, mówię to, mówiłem, powtarzałem i powtarzać będę jeszcze wiele razy. Te nowe G-Wagony są trochę jak S-klasy, ale jeździ się naprawdę dobrze. Szkoda, że obiecałem, że nie... Mówią, ale nie bierz, Gregu, nie zabieraj nam G-Wagona nigdzie na jakąś pustynię, czy wiesz, żebyś tam nie robił jakiś świrowo, mamy nowego, kurczę, tego i tam no, dbają o niego, bo tutaj niektórzy szejkowie mają to gdzieś. Mają to kompletnie w dupie. To, że ktoś im zabierze samochód i im rozwali. Wiecie dlaczego? Bo tak jak powiedział nam kiedyś z rodziny Altani, on kupi sobie nowego. Jak mamy im powiedzieć teraz, że nie przyjechaliśmy tu oglądać Astonów, Chironów, jakichś takich, wiesz, dla plebsu. My im teraz pokażemy McLareny Speedtaila. I to nie jednego, a dwa.
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.
Jest taki trend na TikToku, który losuje ci trzy samochody.
Jaki? Okej.
I jeden z nich możesz sobie zachować, drugi, a trzeci sprzedać.
Jeden musisz spalić. Okej. Jeżeli chodzi o mnie tutaj, o to, co się dzieje, to dla mnie tą Ferrarkę, no to ja nie jestem jakimś tam fanatykiem klasyków, nie wiem, ile jest warta, ale to nie dla mnie. Jeżeli miałbym coś wybrać, no ja nie wiem, ja nigdy, wiesz, nie miałem okazji przejechać się Speedtailem.
Ale jeżeli miałbym coś oddać, to oddaję Ferrarkę, a jak miałbym coś wybrać, to chyba jednak wybrałbym... Uwielbiam Nissany. Chirona. Albo P1 McLarena. Kurde, P1 czy Chiron, wybierajcie, wy się znacie na tym bardziej niż my. Znaczy niektórzy z was. Przynajmniej tak myślicie. Nie każdemu pozwalają, że tak powiem, usiąść w Speedtailu, no ale Greg Collins jest wyjątkowy, prawda? Więc mi pozwolili. Jest na to sposób. O, tak, o. O. Jak żyję, nie siedziałem w samochodzie po środku, który ma kierownicę i tu te dwa siedzenia, ja to powiem otwarcie, ok? Chcecie, to mnie zabijcie za to. Te dwa siedzenia po prawej, po lewej, tylko dwie piękne kobietki. No nie ma inaczej. Nie, nie byłem na dziewczynach, jestem już dorosły. Tutaj, to wiecie, ja jakiś strasznie przypakowany to nie jestem, nie? Ale te dziewczyny, o których mówiłem, że chciałbym je wziąć, to muszą być takie szczupluteczkie, takie, wiecie, nie za duże, bo tu w ogóle nie ma miejsca jak usiąść. Jak jestem w Anglii, to jeżdżę z kierownicą z prawej strony, jak jestem w Polsce i w Europie, to jeżdżę z lewej strony. A jak jestem w Dubaju, to siedzę z kierownicą po środku. Czego wy nie rozumiecie? Mateusz, to nie jest tak, że tu nie ma przedniej szyby. Rozumiesz? Ona tutaj jest. Tylko nie wiem, co ona ma chronić.
Wiesz, no.
Myślisz, że ona chroni przed muchami? Coś to jest auto, ono się do niczego nadaje. Wyobraź sobie go w Polsce. Pff, muchy w nosie. Zresztą muchy w nosie to i tak dużo ludzi ma u nas w kraju i tak.
Ja ci powiem.
Nie chciałem jechać samemu, więc wziąłem sobie kumpla. On się nazywa Wilson. To jest mój przewodnik i powiem szczerze, że nie chciałbym się tutaj zgubić, bo jak bym się zgubił tutaj, to nawet nie mam szklanki wody ze sobą już, bo wypiłem wszystko. Musiałem się zatrzymać na chwilę, bo się tak najadłem piasku, że trzeba było przepłukać usta, jakkolwiek to brzmi. Ja takim czymś śmigałem w Katarze i w Dubaju sobie już jakieś 6-7 lat temu. Widzieliście to w odjazdowych brykach na TVN Turbo i na Discovery. 900, 1000, 1500 dirhamów za prywatny tour. Naprawdę warto. Tak, naprawdę mamy najszybsze auto świata, jak wiecie, o co mi chodzi. Ale nie będziemy o tym mówić teraz, ile ono ma koni albo ile nie ma. Zadanie dzisiaj jest jedno, bardzo proste. Razem z moim bratem zawsze o wszystko się sprzeczamy i zawsze chcemy być we wszystkim najlepsi. Tutaj za tymi górkami jest bardzo mały tor wyścigowy. Tak to sobie nazwałem. To nie jest tor wyścigowy, ale dla nas jest. Ten, kto dzisiaj wygra i zrobi lepszy czas tym oto Nissanem, spędzi prestiżowy, przepiękny i bardzo fajny Wieczór tutaj na pustyni, gdzie są barbecue, sklepy z pamiątkami, kaczki, woda. Bardzo fajnie tutaj jest.
Greg, tu nic nie ma, ty masz Fata Morganę, człowieku, to nic nie ma.
Co mam? Fata Morgana?
Fata Morgana. Nie Chata Morgana.
No nic, ścigamy się. Jestem starszy od Rafała, więc pozwoliłem mu zacząć. Ale jedno jest pewne. Dzisiaj nie oszukujemy ani ty na mnie, ani ja na ciebie. Słowo?
I kto to mówi?
Ty, kto to mówi, ile razy mnie oszukiwałeś ty przez całe życie.
Dobra, to ja bym tutaj uważał, bo tu będą drifty się odchodziły.
Troszkę do przodu jeszcze. Widzisz, jak ja robię to, żeby ci pomóc? Jeszcze do przodu. Dobra, dobra. Jedziesz tam dookoła, tutaj zawracasz na ręcznym i stoisz. Tylko kurde, może poczekamy, aż wielbłądy przejdą, co?
Dobra, ja zdążę. Zdążę, dawaj, dawaj. 3.
Poszło.
To jest nie fair, miałem wielbłądy w ujęciu. To miałem...
Stop. 30 sekund.
Ale to jest nie fair, ja miałem wielbłądy.
Ten jak zgania na wielbłądy. Wynik jest 1,30, nawet ci ręczny nie wyszedł.
Dawaj, dawaj oszuście.
Bez oszukiwania.
Kto to mówi?
Trzeba zapiąć pasy. To jest legalny wyścig.
Legalny wyścig na pustyni, gdzie nie ma prawa.
Illegal only when police there. Police not there, Habibi, everything legal.
3, 2, 1. Czekaj.
Nie oszukujemy, ani ty na mnie, ani ja na ciebie. Słowo?
I kto to mówi? Go!
Ha! I co?
39, 27.
Co?
39, 22, 72.
Ta, 39, tam było 20 sekund max.
Co?
<laughs> Wygrałem. Idę na imprezę. Yo! To jednak nie była Fata Morgana. Dzieje się to naprawdę, jest to miejsce przepiękne. Nie wiem, jak kamera to odda, ale tutaj jest cudownie. Pogoda jest idealna, teraz może jest niecałe 30 stopni. Jest po prostu zajebiście. Rafał przegrał, ja wygrałem. Idę na kolację, a Rafał nawet nie wiem gdzie jest, pewnie siedzi w hotelu i pije browara. Jak mam powiedzieć tej pani, że nie lubię czarnej kawy, ale taka ma być, czarna arabika. Gdzie się takie nie napicie jak na pustyni? Ja jestem Szejk, Greg, Big Money Boy. Jak będziecie ze mną się przyjaźnić, wszystko będziecie mieli, obsypię was wszystkich złotem, srebrem, czym chcecie. Nie, fajne, fajne są wielbłądy, ale wolę konie. Mechaniczne. Jestem już w miejscu, które chciałem koniecznie wam pokazać, a nawet pochwalić się, że mogę tutaj spać, jak jestem w Dubaju, bo jest to naprawdę coś innego niż to wszystko, co do tej pory na świecie zwiedziłem. I choćbym dał wam, nie wiem, 5-10 szans na zgadnięcie, gdzie śpię, to duża większość z was i tak by nie zgadła. Chodźcie ze mną, już wam pokażę.
Na początek tymi oto oryginalnymi drzwiami zapraszam Was do mojej kajuty. Jesteście gotowi, to chodźcie ze mną. Tydę. Łazieneczka, całkiem spoko. Garderoba. A to pokój kapitana Grega. Halo maszynownia. Jak tam wszystkie silniki nagrzane są? I jak młode nastolatki? Patrzcie tu, to teraz najfajniejsze, jak tutaj wlazłem, patrzcie na to. Tydę. Haha! Patrzcie, jakie okno. Tydę. I to tutaj w ogóle jest zrobione chyba z mosiądzu jakiegoś. O, można otworzyć. O, i można sobie otworzyć okienko. Ale wieje. O, nie dali mi sea view, tylko przyleciałem w nocy, znaczy przyjechałem w nocy i byłem strasznie zmęczony, że już widziałem cokolwiek. Jeżeli auto nie żyje, to nie będzie imprezy bez imprezy. Karolu, co do złotówki mi to oddasz, kurwa, wszystko, rozumiesz?
Dobry pan, dobry pan! Ogień, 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 ogień.